Jeśli chcesz skutecznie radzić sobie z brakiem energii, musisz to wiedzieć. Brak energii często nie wynika z tego, że robisz za dużo, ale z tego, że robisz rzeczy, które cię nie ładują. Kluczem do odzyskania energii jest zrozumienie, co naprawdę ciebie wspiera. Zacznij od krótkiej analizy swojego dnia. Zastanów się, co najbardziej cię męczy, a co dodaje ci poczucia odświeżenia. To może być rozmowa z bliską osobą, spacer, chwila ciszy czy kilka ćwiczeń. Wprowadź jedną z tych rzeczy do swojej codziennej rutyny, nawet na dziesięć minut. Pamiętaj też o prostych nawykach. Nawodnienie, zdrowe jedzenie, głęboki oddech. To małe rzeczy, które mają wielki wpływ na Twoją energię. Nie zapominaj też o krótkich przerwach w pracy. pięć minut oderwania się od ekranu potrafi zdziałać cuda. Energia to nie coś, co po prostu przychodzi. To coś, co budujesz przez swoje codzienne wybory. Zacznij świadomie wprowadzać małe zmiany, a zobaczysz, jak szybko wróci siła do działania.